No, dla nas to był pierwszy etap w tej edycji Pucharu Polski. Odpadamy niestety po bramce straconej w ostatniej minucie meczu, gdzie jeszcze mieliśmy po tej bramce sytuację uderzenia w poprzeczkę. Na pewno odpadamy z mocnym zespołem, który też pomimo tego, że zmiany kadrowe były w wyjściowej jedenastce w porównaniu z poprzednimi trzema spotkaniami, jakie grała Polonia w lidze w rundzie wiosennej, <clears throat> to byli to jakościowi zawodnicy i na pewno dla nas to było trudny mecz, trudny mecz. Dużo wiedzieliśmy o Polonii, też podeszliśmy tutaj do tego spotkania wynikowo, tak żeby awansować. Zmieniliśmy delikatnie ustawienie, przygotowując się pod każdą możliwość kadrową, jaką Polonia może wyjść. Jak się okazało, niestety zabrakło nam troszeczkę czasu, może inaczej, troszeczkę za dużo było czasu w tym meczu.